Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku SupermarketTogether, ze mną Wojtek.
Jestem, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, a to jest... Tak, wiosna idzie, trzeba było sobie kwiatki na łeb założyć. Wojtek dalej w kartonie.
Dobrze, to ja też idę zmienić.
O, ale może się przebierze, ale ciekaw jestem w co. I oczywiście pamiętajcie, sprawdzić linki w opisie, bo ta seria jest wymienna. Yy, także o... <laughs> Ta, ta seria jest wymienna, yy, u Wojtka poprzednie, następne, u mnie teraz, także kumacie czacze. <laughs> Oj, ten słoń w ogóle jakiś śmieszny. Yy, ogólnie co Wojtek ostatnio zrobił, to kupił, znaczy wzięliśmy sobie tego dekla, który pilnuje naszego sklepu własną miotłą. Nie wiem, czy ktoś do nas przyjdzie kupować, bo będzie się bał, ale tak, mamy takiego teraz dekla. <laughs>
No, król Wojtusialka, tak?
No super wiosenne tej.
O nie, tam perfumy jakieś reklamują.
Gdzie?
Kontrowersy.
U mnie, a jo, rzeczywiście, no. <laughs> Wojtek mistrz tego kupowania perfumów ostatnio.
Ja wiesz, że mi wczoraj przyszły dwie i dzisiaj dwie?
<laughs> Co, latafy?
Nie, inne. <laughs>
Ty jesteś normalny? Wojtusialkie, posłuchaj. Dobra, otwierać?
Ja biję rekordy. Tak możesz, no.
Dobra, uwaga, otwieram. Jest, jest, jest. <laughs> Wuj... Wójtek. <laughs> Wojtek król! To super wiosenne to.
Tak. Król perfum, jej, to ja.
Król perfum. Oh yes. Jest, jest, jest. Teraz pytanie, czy ktoś tu przyjdzie. Myślisz, że ktoś przyjdzie?
No jak mamy babę z miotłą przed sklepem.
<laughs> No właśnie. To ja nie wiem. Ale ciekawa jestem, jak to będzie, że jak... O, patrz, na przykład ten model, takiego modelu chyba nie było, takiej sukienki czarnej.
Nie, wydaje mi się, że była to chyba taka bardziej podstawowa jest, no.
Tak? No to ja nie wiem, ja już mam oczopląs. Ja w sumie pierwszych odcinków to ja prawie nie pamiętam, bo miałam żożobę i się bałam. Bo mnie wziąłeś z zaskoczenia, tak.
Mhm. Trzeba teraz jak zarobimy jeszcze hajsy,
<laughs> Dobrze, to co zrobisz?
to muszę jeszcze tutaj dwie kamery dokupić. Bo kamery są po sto osiemdziesiąt tylko, więc to nie ma.
Kamery? A, a kupiłeś jakieś? Tą jedną?
Tutaj są koło ciebie.
A dwie, no.
Tak, są dwie i tutaj jeszcze chcę dwie i myślę, myślę, że na razie to na sklep wystarczy.
Że będzie enough?
Myślę, że tak.
Ale nie mogę. My, my szukamy tego pracownika i tak chodzimy, chodzimy, mówimy, ej, to może jutro przyjdzie. Ja tak chodzę tu i mówię, to czy ona stoi przed tym, przed sklepem z miotłą.
Znaczy ja w ogóle myślałem, że <clears throat> to nasze, bo, bo w ogóle ten, tą maszynerię do tej ochrony to się wstawia tam do tego pokoiku ich tam pracowników.
<laughs> Tak.
Ja byłem święcie przekonany, że po prostu to się stawia tutaj w sklepie, ktoś przy tym stoi i jak ktoś, tak, jak ktoś ukradnie, to ta osoba wyskakuje i go bije, nie?
I pilnuje.
A tu jest zupełnie inaczej, to się po prostu tam stawia i, i, i tyle, nie?
Tak. No. <laughs> I ona pilnuje niby tam. No zobaczymy.
Tak. O, czekaj, mogę już zainstalować kamerkę, cyk.
Zobaczymy, jak to będzie.
A nie, za mało środków? A, sto osiemdziesiąt, dobra, to teraz.
Oho. O, sto dwadzieścia trzy.
O, to będzie na kolejną kamerę zaraz.
Zapraszamy.
Dobrze.
Pani szybciej się zeskanuje, bo kamerę muszę, dziękuję.
<laughs> Powiedział król Wojtusialke.
Ty. No dobra. Myślę, że ewentualnie jeszcze można tutaj dwie, tu jedną i tutaj jedną wrzucić i myślę, że
Będzie enough?
powinno wystarczyć, tak, jak najbardziej.
A je się w ogóle da przestawiać?
Da się, da się, tak.
Aha, okej.
To jest jako normalny taki, wiesz, przedmiot dekoracyjny, nie?
Tak jak półka na przykład?
Teoretycznie. No, coś w tym stylu.
Okej. O, sto trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dla mnie.
sto trzynaście.
Zapraszamy ponownie. O.
O, dobra, i mamy ten, no to ja zamontuję tutaj.
<laughs> Wszystko obkamerowane. <laughs>
Tak. I tutaj.
O, piętnaście.
Dobra, i na razie wydaje mi się, że chyba kamer nam
Styknie.
wystarczy tak.
Dobrze. Oho. Ktoś...
Jezu.
No, no właśnie Wojtek, widzisz? Dlaczego ja okno zawsze muszę mieć zamknięte? Bo mi trzaskają pod, pod oknem. Ja nie rozumiem. O Jezu.
sto sześćdziesiąt jeden.
Ładnie.
O, ładnie, ładnie.
No. Ej, czyli teraz, na przykład jak, y, będziemy mieli złodzieja, to nie lecimy za nimi, tak?
Mhm.
Tylko sprawdzimy, czy ten dekel...
Znaczy wiesz co, no to tak, na razie zobaczymy co i jak.
No, ciekawa jestem.
A w ogóle w ostatnim odcinku ja widziałem, że w ogóle było, że coś jest za drogie.
No właśnie.
Ale nie wiem co, tak próbuję tutaj zerkać na tych ludzi, czy mają jakąś interakcję z jakąś ceną, że coś jest za drogie, ale nie widzę.
O Jezu, źle zrobiłam. Oj, nie tak. Klikam za szybko i później mi wychodzi tak. <gasps> No co trzaskasz?
Bum. To czaska.
Chomico. Niemiłe to.
Jak będę mieć tam klientów, to mi powiedz, dobra?
Dobrze, na razie jest czysto.
Chyba dobrze.
Ui, ui. piętnaście? Jakieś takie y, małe zakupki. Plop, plop, plop. <clears throat> E, klient masz jednego.
Mhm. dziewięć pięćdziesiąt i dziewięć pięćdziesiąt to jest osiemnaście, to jest osiemnaście pięćdziesiąt, nie? Nie, to jest dziewiętnaście.
<laughs>
Nie, dobra, to tu się zgadza. osiemnaście dziewięćdziesiąt. Dobra, nie wiem, które. Tutaj właśnie trochę jest lipa taka, że jakby nie pisze nam, co jest za drogie, tylko jak klienci ewentualnie próbują kupić, to wtedy właśnie jest taka informacja, że to jest za drogie, nie?
Że coś, no. Trzeba patrzeć na nich, ale ja czasami nie patrzę. Przyznaję się bez bicia.
No ja właśnie tu staram się teraz będę tutaj stać i się patrzeć.
Bye, do następnego.
Będę mieć wolną chwilkę.
<laughs> Ty z góry chciałeś kasować?
No.
<laughs> No.
Hmm.
Ale wiesz co, Aga, myślę, że dzisiaj chyba zrobimy... Chyba kupimy tą drugą część sklepu. I może, żeby właśnie nie iść na razie jeszcze w żadne produkty, to zrobimy po prostu właśnie tą taką sekcję kas samoobsługowych.
A, można, można.
Bo myślę, że dzisiaj możemy nawet coś... Tylko że no tak, na razie musimy... Najpierw zamówimy produkty, zobaczymy, ile nam zostanie.
No.
I wtedy się pomyśli.
Jak będzie tyle tych samoobsługowych, to nikt do nas nie przyjdzie.
Źle ci z tym będzie?
<laughs> Znaczy wiesz, no czasami bym chciała sobie coś poklikać, nie mówię, że nie.
Źle ci z tym będzie?
<laughs> Źle ci będzie. <laughs> O, czterdzieści osiem sześćdziesiąt. O, o dobra.
Czekaj. O, patrz, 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 dobrze.
Ale go na...
Ja go tam jedzie.
Ale go nakujwia.
Ale ukradł rzeczy. A produkty też pozbierasz? O, nice.
Co ty gadasz?
No i zajebiście. Ja jej tu pomogę trochę.
Ale jak nakujwiała, z jaką pasją. Było morpasza. O, morpasza, morpasza.
Specjal, bo ja ją jak ją zatrudniałem, to ona była właśnie, miała tam dużo, że...
So aggressive?
Tak, czekaj, wiesz co, ja szybko jeszcze zapłacę w ogóle rachunki, bo my chyba...
Ale jazda.
O Jezus, my mamy faktury do zapłacenia.
Oho. Zapraszamy ponownie. To było dobre. Ile?
No niestety, wszystkie rachunki, bo tu z dwóch dni chyba nawet mieliśmy.
Co to aż tyle? O cię panie.
Bo my w poprzednich odcinkach chyba nie, nie ogarnialiśmy tam.
Zapraszamy ponownie.
Dlatego musimy chyba, wiesz co, robić po prostu tak, że najpierw opłacamy rachunki, potem zamawiamy, a resztę, która na pieniędzy zostaje, to gdzieś tam inwestujemy, nie?
Dobrze. Zapraszamy ponownie.
Ale fajnie, bo mówię, już się nie musimy o tych złodziejaszków tutaj w sumie martwić.
Oj tak. Ale wiesz co? Niby zaczęło... Yy, wiedziałam, że ona tam stoi, ale się przestraszyłam, że już trochę chciałam panikować, a później mówię, nie, ona tam stoi. <laughs> A już chciałam, już, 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 już mnie dygła.
No, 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 już, już.
No, no, no. <laughs> Tak.
Widzę, że odruch bezwarunkowy, nie?
Tak samo jak na przykład ty y, mówisz, nie, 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 ja już to ogarnę, ale też zawsze dygnę.
Tak, no takie.
<laughs> Że chcę lecieć. Tak, tak było.
To prawda.
O, dwa su sushi.
Nie, ja, ja czasami mam taki problem, bo ci ludzie tutaj z tych samoobsługowych wychodzą i mam takie, ty zapłaciłeś czy nie?
<laughs> Ej, mam sto siedemdziesiąt cztery dwadzieścia.
Ładnie.
Crazy. A ty miałeś kiedyś ten dwieście? To ty, ty mówisz? Czy ty mówisz ile, że masz? Nie było, że dwieście?
Mm. Nie, wiesz co, dwustu chyba jeszcze nie miałem.
To ja może, że coś mylę.
Miałem blisko dwieście. Tam sto dziewięćdziesiąt chyba może max miałem?
Oho.
Mi się wydaje.
Może ktoś pamięta, to niech napisze w komentarzu.
Mhm.
<laughs> Jak ktoś pamięta, bo ja...
Chociaż mówię, ja mam problem taki, że no mówię, ja na dwa sklepy, więc e,
A tak, no, no, no. Że nie wiesz w którym.
już mi się myli, w którym co ile zapłaciłem, czy tam dałem.
O. Zapraszam ponownie.
No dobra, na dwie samoobsługowe teoretycznie będzie, ale hmm. No nie wiem, zobaczymy ile po tym dniu zarobimy.
Tak.
Bo właściwie teraz mając te, mm, bo teraz mamy chyba punkt jeszcze, tak, na pewno mamy punkt.
Mamy?
Można by zobaczyć, yy, jaki jest tam ewentualnie upgrade pracowników, bo tam wiem, że jeden upgrade polega na tym, że jakby dostajemy cztery razy więcej z tych yy, do recyklingu w ogóle.
Tak, mamy. Idę zobaczyć.
Jakbyśmy sprzedawali puste kartony.
Dużo szybciej obsługiwać kasę, ale to nam nie potrzeba.
No to to nie.
Hmm. Albo były jakbym klikła niechcący.
No trudno, no.
<laughs> Aj, by było. O, że plus dziesięć procent pieniędzy w kasach by generowali. Ale nie wiem, no to my kasujemy, nie? Na razie.
No tak, my jesteśmy na głównych i myślę, że my raczej chyba na głównych długo, długo zostaniemy.
Tak.
Kolejeczka ci się robi.
O, już lecę. Dzień dobry. siedem osiemdziesiąt do zwrotu? Nie, do zapłacenia. Zapraszamy ponownie. Plup, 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 plup. Ładne, ładne rachunki.
Mówię, jakbyśmy jeszcze takie ze dwie, ze dwie samoobsługowe by nam się udało kupić, to tutaj właśnie fajnie by było za mną ten y, fragment właśnie w ten sposób y, ogarnąć.
Zapraszam ponownie. Tak, tylko tam by trzeba było jakoś... Jakbyś to tam otworzył? Poprzestawiać trzeba?
O, złodziej, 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 patrz, patrz, patrz. A, dawaj go tam!
O, patrz! Morpasia! Ale go tam klepie. <laughs> Nie mogę z tego.
Dobrze.
<laughs> To jest hit, przysięgam. Dobrze, Morpasza.
Tylko problem pewnie by się pojawił, gdybyśmy mieli na przykład dwóch złodziejów, złodziei.
O, tak.
To pytanie by było, jakby to wyglądało.
A chyba się nigdy nie zdarzyło jeszcze, nie? Zawsze po jednym łażą.
Yy, oj, chyba raz było, że w dwójkę wyszli.
Ja szczerze mówiąc nie pamiętam.
Pamiętasz ten odcinek, co oni tak bardzo często nas kradli? Wydaje mi się, że wtedy były ze, dwu, ze dwóch.
A, tak! Chyba, co ty, ty poszłeś w jedną i mówisz, gdzie jest mój, a, a rzeczywiście, dobra.
No. Tak.
Przypomniało mi się.
Mm. Tutaj w ogóle jeszcze możemy w razie czego, jest jeszcze opcja brania pożyczek też.
Tak. Tak, jest.
Więc w sumie może byśmy ogarnęli właśnie pożyczkę i na przykład zrobili tutaj ten tył samoobsługowy.
<laughs> W sumie kusz, kuszące? I don't know.
Boże, co ona się tak ubrała? Ty kozielanko?
Może z pracy wyszła.
Eee...
Hm.
<laughs> Ale ona się ubrała. Na imprezę chyba idzie. W poniedziałek?
No niedługo zmiana cen.
O Jezus. <laughs> To jest, ale na przykład jak grasz sam, to już w ogóle jest przesrane.
No właśnie, ale to, to na pewno przed odcinkiem zrobimy. No tak, bo tutaj zawsze możemy w dwójkę sobie ogarnąć. Tylko mówię, ja musiał, musielibyśmy zobaczyć, jak wygląda faktycznie ten generalny ten cenowy. I jak to wszystko wygląda, bo jeżeli tak, to to byłoby chyba taki trochę game changer w naszym wypadku.
Tak, że klik i już masz.
Bo właśnie problem jest taki, że sprawdzać te wszystkie cenówki i po prostu, mówię, na kalkulatorze to ustawiać i tak dalej, to jest koszmar.
No dlatego ja,
Zwłaszcza, że coraz więcej produktów jakby dostajemy, nie?
ja na przykład y, aż tak się nie męczę, żeby dokładnie było, tylko mniej więcej, coś tam, coś tam. No zarobić i tak zarobię. <laughs> Teoretycznie.
Ja dalej w sumie nie wiem, który tu produkt jest za drogi.
No właśnie. Zapraszam ponownie. Hmm.
Bo ty nie zwróciłaś uwagi, czy ktoś tutaj nie mówił, że coś jest za drogie, nie?
Nie, nie, nie patrzyłam. Zresztą jak oni tutaj y, w tym takim przedsionku są, znaczy w przedsionku, w tym takim zawółku, no to tam nie widać.
No właśnie.
Ja tam w ogóle nie widzę.
Znaczy to i tak przez ściany widać chyba tekst.
Tak? Przez ścianę. Co ty gadasz?
Mhm, tak mi się wydaje, no.
Aha. Ale będzie zmiana w czwartek cen, to może naprawimy. <laughs> A coś innego zepsujemy.
Pewnie tak.
<laughs> Tak zawsze jest, no. Rumba. De Janeiro. Tu, tu.
Tu, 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 tu.
Ty! Ona ma na koszulce smile.
To smile. O, złodziej, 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 złodziej.
Smile. O, Lego.
Dawaj go.
Dobrze, Lego!
A centra, patrz jak go tam, kurde.
Plecami?
Jak lubi.
Patrz, jak go tam napitaja. <laughs> Ładnie.
Dobrze, dobrze. No to ilu ona już dzisiaj? Trzech? Czterech?
Eee, trzech chyba.
Trzech chyba. No to powiem szczerze, że całkiem fajna inwestycja.
Tak, to jest fajne. A wy z Tomkiem macie takie?
No, gdzieżko?
Co tam? Co się stało?
Popatrz na cenę.
dwieście coś.
Tylko... O, widzisz, patrzysz tam na cennik?
Tak. dwieście dwadzieścia dwa. Ładnie.
No, kurde, ale sushi dużo kupił.
Ładnie. <laughs> Sushi. <laughs> Suszył to y, sushi. <laughs> Kupił.
No ale to jest na pewno rekord.
Zapraszam ponownie. Tak, ładnie, ładnie.
Nawet u Tomka chyba tyle nie miałem.
A właśnie, a u Tomka macie ten? Y, tą deklicę z miotłą?
Nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale myślę, że też
Tak, super inwesty- inwestycja.
tak, też się chyba ogarnie, bo w sumie to nie kosztuje jakoś wybitnie dużo, a faktycznie no nie trzeba jakby się odrywać od kasy, żeby
Tak. Zapraszam ponownie.
lecieć.
O Jezu, burczy mi w brzuchu. Nie! Cicho, jeszcze chwilę. <laughs> O, nie burcz.
Ale ładne ceny.
No, też mam teraz sto trzydzieści sześć chyba?
Ja miałam sto czterdzieści sześć. Zapraszam ponownie.
No dobra, ale to już wszyscy, cała klientela, już nikt nowy nie przyjdzie.
Mhm.
No ja myślę, że dziesięć to... Ej, zaczęli mi stawiać od początku tego.
Co?
Produkty. Tyle kup-, koleś produktów kupił.
Naprawdę?
No, że od, od początku już mi się zaczęły pojawiać.
Oho. Właśnie...
Ale zapłacił sto pięćdziesiąt chyba. Tylko że dużo takich pierdół pokupował, nie? Jakieś tam keczupy, musztardy.
No, no, no. Mnie właśnie to zastanawiało, czy oni będą tak... Kuźwa, źle wydałam. O, zapraszam ponownie.
No, będzie dziesięć koła.
<gasps> O, maga. No.
O, i to się w samoobsługowej kasuje i to już chyba wsio. Tak.
Zapraszam ponownie. Tylko oni to wolno robią.
Hmm.
Czy my co zamawiamy? Czy co robimy?
Yy, to znaczy tak, no na pewno trzeba... W ogóle nie wiem, czy dwóch poziomów nie wbiliśmy dzisiaj. Oczywiście, że tak.
Oho, to co robimy?
Czekaj, co my tutaj mamy? Pracownicy generują pieniądze w kasach. Klienci będą częściej korzystać z kas samoobsługowych.
Oho.
Pudełka do recyklingu przynoszą większe zyski. Tu jest dodatkowy pracownik. Pracownicy będą szybciej obsługiwać produkty w kasie. Wiesz co ja ci powiem? Ja bym zrobił tak. Yy, kupiłbym... Klienci będą częściej korzystać z kas samoobsługowych.
O Jezu, gdzie to jest?
E, tutaj, no, po środku.
To weź to kliknij.
Dobra, to kupuję.
Dobra.
E, I może... No i właśnie co może, bo ewentualnie możemy zostawić dzisiaj na przykład zrobić tą sekcję właśnie kas samoobsługowych, a już w następnych odcinkach możemy pokombinować z tymi, z nowymi produktami już.
Tak, można, no. Żeby jakaś kasa została.
Eee, tak, to tylko teraz czekaj, wiesz co, no bo tak, trzeba byłoby, bo teraz tak, faktury nie będziemy mieli. Dobra, no to zamów tak rzeczy, żeby po, po dwadzieścia pięć było.
Coś tam, no. Y, ile kasy chcesz, żeby zostało?
Kup tyle, ile, żeby były produkty. Produkty są najważniejsze.
Dobra.
Produkty są najważniejsze.
Czyli teraz klikam. Tak mniej więcej, a później najwyżej się podobiera albo coś.
Mhm.
Więc na razie... O Jezu, jak tu zjechało.
Tylko pamiętaj, że to tam posegregować według stanu na półkach, nie?
Y, no mam, że czerwone, no.
Mhm, mhm.
Dobra, pierwsza partia idzie. Mm, jeszcze tu. Tutaj mamy. Tu na półkach jest, tutaj też. To teoretycznie tak. No dobra, weźmy to też.
O, siedemnaście. Teoretycznie tu jest w miarę okej. O, dobra. Kolejna partia. Oni tam noszą?
Mhm.
Dobrze. Tutaj teoretycznie mam.
Nawet teraz mamy trzech pracowników do magazynu, nie?
A no tak. Um, no, weźmy jeszcze te dwie. Ile mam pieniędzy? Dobrze, na razie stoimy.
Jeszcze coś domawiać będziesz?
E, tak.
Tylko pamiętaj, że możesz sobie te kategorie przeklikać i zamówić potem wszystko naraz, nie?
E, wiem, wiem, ale teoretycznie <laughs> tak chciałam, żeby już tam było, żebyście nosili.
Nie musisz kategoriami. No czeję, czeję.
<clears throat> I tak, tu było mało, no dobrze. No weźmy jeszcze to.
Tak mówię, żeby po, po zakupie, jeżeli coś jest mniej niż dwadzieścia pięć, no to wtedy zamów.
Tak. Mniej więcej tak robię. Ile jest pieniądza? Dobrze. Boże, bu-, zaraz burknę, znaczy będzie mi burczało. Cicho. Nie wiem, czemu to mi burczy. No może dlatego, że nie.
Bo jesteś głodna.
No pewnie tak. <laughs> E, dobra, z apteki trzy tysiące.
Też w sumie zjadłem kanapkę przed, ale dalej jestem jednak głodny.
No. Teoretycznie weźmy to też. O. Mi się wydaje, że tyle. Tyle by było. Jak coś jeszcze tam trzeba, to można się tam domawiać.
Czyli cztery. Okej. Mm.
Zagrałam dość bezpiecznie. <laughs>
Dobra, dobra. Teraz czekaj. Mm. Kasy samoobsługowe. No to jeżeli byśmy chcieli... Możemy ewentualnie zrobić tak, że machniemy sobie trzy na razie może.
No. Oho. Jeszcze trzy dokupisz, czy że...
W sensie nie, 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 że teraz będziemy mieli trzy.
No.
To czekajcie, to zrobimy tak. Tryb rozmieszczania.
Można, można.
Ja sobie zabiorę te półeczki i ja je wsadzę. No na razie będą chyba za mną po prostu.
Mhm.
Tutaj nam powinny zablokować to przejście.
Aha. Magda?
Mieści się to tu? No jakim cudem to się tu nie mieści?
Ty! Ty!
No.
Od kiedy ten? Od kiedy imiona są nad nimi?
Ja im dałem, bo nie mieliśmy na nich, nie mieliśmy nad nimi imion.
Ale fajnie! Ej, fajnie! O, Ula! Hi, Ula! Hi, Magda!
Hej, Ula.
Hi, Magda, hi! Kto?
Tak, bo my, ja pamiętam, że my wpisywaliśmy.
Czemu to jest Tomek? <laughs>
<laughs> My wpisywaliśmy, wiesz, ale to trzeba enterem jeszcze potwierdzić.
Ty, Tomek nosi szpilki?
No, po godzinach.
<laughs> Co jest? Tomek?
O. <laughs> Czekaj, jak wygląda Magda?
Dobra, tylko tu muszę postawić bramki przeciwkradzieżowe.
Ej, ta blondyna to powinna być Magda.
Dobra, tam.
<laughs> Tak.
Teraz tutaj machniemy sobie.
No dobrze. Ty już tu robisz?
Tak.
O.
Tak jedna. I widzę, tutaj można tak dosyć nawet gęsto postawić te samoobsługówki. Myślę, że tutaj każda będzie miała swój kwadracik.
<laughs> Ej, ale jak zauważyłam ten...
O.
Co? Od kiedy oni mają imiona?
Pyk. I jeszcze jedną nas będzie stać.
Ładnie.
No i myślę, że na razie tak będzie chyba...
Luzik.
Chyba ludzi. Chociaż tutaj by się jeszcze dwie samoobsługówki zmieściły, ale to ja też nie wiem, czy... Bo później myślę, że zrobimy po prostu tak, że tu będzie taki rząd z jednej i z drugiej strony tych samoobsługowych.
O, tak jak w tych sklepach, no.
A tu się coś zrobi. Tylko no na razie musiałem to tak przesunąć, no bo tu musielibyśmy mieć jakby przejście, nie?
Tak. Ale jest dobrze.
Ale myślę, że też może nawet bym je tutaj, czekaj, a może bym je bliżej jeszcze siebie przerzucił?
<laughs> Będzie się tam skuszował?
W sumie mi to bez różnicy. Ewentualnie tak, o. Jakby bliżej.
<laughs> Nie mogę. Ładnie, Magda, ładnie.
Ładnie, ładnie. O, na przykład tak.
<laughs> Ten domek.
No nie ma tutaj jakiejś tragedii, żebym nie mógł przejść czy zebrać miotły.
O. Oho.
No.
Bardzo ładnie.
Elegancko.
Tak.
Dobra, oni tam uzupełniają chyba, nie? Ale to i tak możemy w sumie dzień...
Tak. Zakończyć? Dobrze.
Tak, możemy już zakończyć. Wszystko chyba pokupowane.
Kluzuję.
W razie czego to się jeszcze w następnym odcinku przed nagrywaniem zobaczy.
Tak. Bo jeszcze mam jakiś pieniądz? sto trzydzieści klientów? O Bożu.
Ładnie.
Tak, ładnie.
Ale patrz, nie pisał nikt, że coś za drogo.
Może akurat nie kupował tego.
Może, może, no.
Jezus, mój brzuch.
<laughs> Dobra, tu jest, czekaj.
<laughs> Gada do mnie, chcę kończyć.
Tak, tutaj będą mogli tylko wyjść i tutaj też tylko mogą wyjść.
Tak.
Dobra.
Dobrze, Wojtusialke. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście był ze mną Wojtek.
Byłem.
I widzimy się już w kolejnym odcinku u Wojtka na kanale, także y, zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, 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 pa.
<laughs>